Siemaneczko, z tej strony Matis_Gamer, a to jest kolejny odcinek serii Brawl Stars na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie postacie z poprzedniego openingu. Jeśli ktoś nie widział, to zapraszam tam iść, bo dropłem naprawdę fajną ilość postaci. Zresztą będziecie tutaj widzieć, no ale pierwsze moje reakcje na te postacie, opłaca się tam iść.
I'm a comin', I'm a comin'.
Kto tu bije? Tu ktoś skrzynkę bił i nie wiem kto. A, Colt. A tu.
Jeez Louise.
Ja cię, mam lagi. No zdechnę przez lagi. A zabiłem. 174 HP mieć najlepiej, nie?
Mr. P is gonna be so happy.
Dobra. Aha.
Gonna make it snow.
Ojojoj, ja spadam.
Again, you silly sausage.
Nala. Dobra, porobię go chyba. Ała, no serio, do strefy wlazłem. Wyjazd ten Primo.
What does this button do?
No. No, o dobra, myślałem, że on mnie zabije. No ale przez te lagi, bo... No dobra, ja już tu teraz będę one-shotował. Choć zresztą ten Karl też, ale mniejsza. No, dobra. Dobra, chodź tu. Na szybko cię zabiję. W ogóle dropnąłem też Surge'a, którym teraz przetestujemy.
Be a bit bold. Sweet and dandy like cotton candy.
I... No. Wow. 88 żetonów.
Off I go.
I Surge'a albo Gale'a będę chciał bić na 25, bo Nitę ciężko, bo nie ma jakoś super fajnego i dużego dipsa. Bo pucharki ogólnie wbiłem na telefonie, bo na telefonie nie mam lagów. Tu mam, ale... No ale ja chcę Poco bić. Dobra. Gdzie ten Poco? Tu. Co ten Poco? No. Przypadkowo mi się ult nacisnął, ale... Surge'u to może dobrze. No, Surge też fajna postać. Ojojoj. Myślałem, że mnie zacznie gonić. A jednak nie skończyłoby się to raczej dla mnie dobrze.
No czekaj, bo... A, myślałem, że będzie we mnie ultował. Bym sobie gadżecik, ult użył i bym go zabił na spokojnie. Ale chodzimy, zbieramy power cube. Dobra. Trzech nas zostało, ta? A myślałem, że... Ojej, oj, dobra. Jeden porobiony. Teraz muszę tą wieżyczkę zniszczyć, bo mnie denerwuje mega. Załaduję se HP i... Choć zresztą... Zasięg mam jak... O, tu jeszcze jest jeden. Power Cubes. Mamy czas, nie? Ile bije skrzynką? O, okej. Dobra, biorę te dwie jeszcze. <laughs> Podoba mi się ta postać.
Search, search, search!
No nie uciekaj, Jessie, przecież wiesz, że nie masz ze mną szans. Znaczy ona będzie musiała serio przeciągać. Dobra, poczekam. Tu będzie burza. No i wyjdzie i ją. Co by tu zrobić? A, nie udało się. Dobra, 15 power cube'ów, najlepiej.
Protect and serve.
Przetestujemy sobie, myślę, jeszcze Max. Też spoko postać. Mam 29 postaci, a mam 7000 pucharków. Dobry wynik. A i właśnie, zapomniałem ulepszyć Colta na tą dziewiątkę poprzednio, także już ulepszony. Zeszło mi na to <laughs> dość dużo monet, no ale w kolejnym openingu będę miał szansę na Star Power i Gadget. A i tak mam dalej 3000 monet. Także poulepszam prawdopodobnie na siódemki, żeby móc w kolejnym openingu to zdobyć. Mogłem w tym, ale pomyślałem, że lepiej wymaksować Colta niż inne postacie na siódemkę wbić. I max.
Turbo time!
Mam od razu czwarte moce, więc ja już mam ten dips trochę zwiększony.
3, 2, 1, blast off! Who did that?
Dobra, ja nie wiem, jakie Max ma dokładnie umiejętności i tak dalej.
Max to the max!
Ojojoj, co jest?
Try to keep up.
Wbiłem się w szelkę, zostawiłam jej chyba 300 HP, ale szelka ma mnie gdzieś.
This is just a warm-up, right?
Nara. Spadła.
No ale tu jest ta Jackie. No właśnie. No chodź tu, Jackie. No chodź tu. Dobra, dogonię ją. Ojojoj.
Why is everyone so slow?
Nie wiem czemu, ale oni mnie nie atakują. Ja nie wiem, co jest nie tak. Ojojoj, z tym Brockiem nie ma szans.
Crashing! Crashing!
Na jedną armatkę, na jedną bombę mnie wziął. Czy rakietkę, o. Ale wyszło. Spoko. Także jeszcze raz zapraszam was do poprzedniego odcinka, którym był mega opening. A w tym odcinku już się będę z wami żegnał. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie go i do następnego odcinka, w którym będzie prawdopodobnie testowanie postaci, część druga. Cześć!